To znowu ja z dobrymi wieściami, kochani. Dobre wieści są takie, że nie trzeba zapominać o tym w tej wyższej szkole życia tu na ziemi, że wszystko, co robimy, powinniśmy robić świadomie. A zatem żyjmy świadomie i umierajmy świadomie. Nie przesłyszeliście się, umierajmy świadomie, ponieważ my przyszliśmy na ten świat lub zeszliśmy nawet na ten świat po to, aby nauczyć się tutaj świadomie żyć, świadomie umierać, świadomie odejść i świadomie dlatego wrócić z powrotem tam, skąd przybyliśmy, a może nawet do następnej klasy. Ponieważ na Ziemi jesteśmy w tej chwili w wyższej szkole życia. Ta planeta służyła kiedyś jako więzienie dla kosmicznych przestępców, czyli tak zwanych upadłych aniołów, tych, którzy obsunęli się w ewolucji, postanowili stworzyć swój własny wszechświat we wszechświecie, który już był. To się nie udało, to się nie udaje, teraz jesteśmy świadkami tego, że to się nie udaje. I dlatego powinniśmy umierać świadomie. Każdy z nas wie, że prędzej czy później opuści ten plan, ten stan świadomości. Jestem człowiekiem. Zrozumie, ja właściwie nie jestem tym człowiekiem, w którym ja żyję, tylko istotą, która żyje w tym człowieku i we właściwym czasie, na właściwym miejscu odejdę z tego ciała, zostawię je za sobą i wrócę z powrotem tam, gdzie na mnie czekają. To jest Boży plan dla nas i my, żyjąc świadomie, umierając świadomie, nie umieramy w sensie i nic po nas nie zostanie, tylko w sensie nic stąd ze sobą nie zabierzemy, oprócz samych siebie i stanu świadomości, w jakim stąd wyjdziemy. Czy radośnie, czy w smutku, czy jako chorzy, czy jako zdrowi, czy jako błogosławienie, czy jako przekleństwo.
Wprawdzie my nie przeklinamy i błogosławimy, niemniej jednak są pewne istoty, które są przeklinane przez miliony innych istot teraz tutaj na ziemi. Te dusze obciążyły się i wywołują tego rodzaju reakcje w milionach dusz, w milionach ludzi, że są przeklinane. Ci, że przeklinają, przywiązują się swoją nienawiścią do tych, którzy wyciągnęli nienawiść, sprowokowali takie zjawisko jak nienawiść w swoich bliźnich i stają się jednym ciałem, mówiąc biblijnie, czyli stworzyli wspólnie pole nisko drgającej energii, fal szkodliwych dla zdrowia, dla tego, który je spowodował i dla tych, którzy dali się ściągnąć na ten poziom. Są dziś ludzie na ziemi, którzy robią to świadomie, że ściągają na siebie gniew, złość, nienawiść tych, którym wmówił, że są bezradni i bezsilni. Ci, którzy poczuli się bezradnymi, bezsilnymi, nienawidzą go za to, że on jest silniejszy od nich, że są biedni, a on bogatszy, że on jest mądry, a my jesteśmy ci głupi. Obie strony będą musiały, tak, będą musiały zrozumieć, że to był błąd w postępowaniu. Każda ze stron wybaczy sobie swoje akcje i reakcje, aby móc rozwijać się dalej. A jeżeli ktoś nie zechce rozwijać się dalej, jeżeli nie zechce, to zostanie zawleczony do wyższej klasy. Bo młyny pańskie, jak mówili starzy Polacy, mielą powoli, ale mielą. I nikt nie wróci do Ojca, jak tylko przeze mnie, mawiał Chrystus, bo kto nie zdobędzie się na to, żeby rozbudzić sobie stan świadomości Chrystusa, nie będzie mógł wrócić do światła. A jak długo nie będzie mógł wrócić do światła, tak długo nie będę za nim, nie będzie mógł tęsknić do światła. A kto nie będzie tęsknić do światła, tam nie dojdzie tak szybko, bo będzie wleczony powoli.
Nie dlatego, że Bóg się zdenerwował i będzie wlókł swoje dziecko do raju, tylko dlatego, że takie jest prawo, boskie prawo. Zarówno wleczony, jak i prawo, które go wlecze, stanowią jedno boskie prawo i wyraz boskiego planu. I jak mawiał Chrystus, nic nie zginie po drodze i wziął to na siebie. Żadna upadła dusza nie zostanie w takim stanie świadomości pozostawiona sama sobie. Umierajmy zatem świadomie. Co to znaczy? Że żyjemy świadomie, umieramy świadomie, ale to wcale nie znaczy, że to jest koniec świata, że to jest koniec życia, bo życie jest nieskończonością. Umieramy świadomie, ponieważ czujemy, że zdajemy do następnej klasy w tej szkole życia. Wiemy i czujemy, że możemy się czymś podzielić z innymi, żeby oni też mogli z radością odejść z tego świata, że przechodzą na wyższy poziom. To jest świadome umieranie. Umierając, możemy jeść, pić świadomie, możemy nawet żyć świadomie z kimś pod jednym dachem lub obok siebie, lub iść razem w tym samym kierunku, ale świadomie. Słowo świadomie jest niezwykle istotne, aby świadomie odejść z tego świata i wyjść z ciała świadomie. Wychodzę z ciała i wcale to nie jest tak, że nagle ja podnoszę się i fruwam, bo mam skrzydełka i frunę jak ptaszek z chmurki na chmurkę, a tam aniołowie podlewają kwiatki. To nie te rzeczy. Nadal świat będzie światem, ale my już będziemy w innym stanie świadomości i będziemy kontynuować w sąsiednim wymiarze, w tym następnym wymiarze, na tej nowej ziemi, w nowym świecie, to, co zaczęliśmy już w sobie teraz, tutaj na ziemi, żyjąc jeszcze w ciele. Będziemy nadal to kontynuować. Kto odejdzie z tego świata w stanie świadomości ja jestem demonem, ten nadal będzie demonem.
Kto odejdzie z tego świata w stanie świadomości, niestety muszę umrzeć. On będzie nadal umierał. Kto wierzy, że po śmierci będą go gryzły robaki, przeżyje to, co sam sobie przygotował swoim błędnym sposobem myślenia. Ale kto odejdzie z tego świata w stanie świadomości, ja jestem miłością, jestem światłem, jestem błogosławieństwem tego wszechświata. Tam, gdzie ja jestem, tam jest życie, prawda, światło, zdrowie, szczęście, radość. W tym stanie świadomości płynę dalej. I tak zostanie. Świadomie. Tym jestem, co sam osiągnąłem z powrotem, co przypomniałem sobie na ziemi i będę tu mógł wrócić, kiedy mi się podoba, lub nigdy nie wracać więcej. Lub pomagać innym na innych planach istnienia, tym istotom, które zechcą zejść na plan materii, pomóc jeszcze maruderom, którzy jeszcze chrapią tam, jeszcze nie zbudzili się, nadal chodzą w szlafmycach. To nie jest śmieszne, ale życie powinno być troszkę śmieszne. Nie zawsze, nie ciągle, ale od czasu do czasu, aby nie było śmiertelnie poważne. Jak nie będzie śmiertelnie poważne, to zostanie nam życie, samo życie, takie jakie ono jest. Życie jest zdrowiem, życie jest równowagą, życie jest harmonią i tak niech pozostanie. I po wyjściu z tego świata będziemy wiedzieli, odeszliśmy z tego świata świadomie. Nie będziemy się wstydzić popełnionych rzeczy, nie będziemy musieli nikogo prosić o wybaczenie, a co najważniejsze, nie będziemy musieli przejść procesu, który jest bardzo bolesny, jak się dowiedziałem, dla duszy, która musi wybaczyć sama sobie, że świadomie popełniła coś złego przeciwko boskiemu prawu, przeciwko życiu, przeciwko bliźniemu. To są dobre wieści, kochani, że należy umierać świadomie, kto sobie tego życzy. To są bardzo dobre wieści, ponieważ ży- kto żyje świadomie, nie zazna cierpienia. Cierpi ten, który ściera się z rzeczywistością. To tarcie nazywa się cierpieniem.
Żeby nie cierpieć, trzeba nauczyć się teraz tu na ziemi cierpliwości dla własnego rozwoju duchowego. Mieć cierpliwość do siebie samego, nie spieszyć się, nie przyspieszać niczego, nie popędzać innych, nie osądzać. Po prostu być, żyć, oddychać i promieniować. To jest szybkość nadświetlna, z jaką się rozwijamy. Właśnie tu na ziemi, gdzie wciąż pulsuje światło. Dzień, noc, dzień, noc, wschód, zachód, wschód, zachód. Dzięki temu złudzeniu wierzymy, że czas mija, a ponieważ czas jest drogocenny, staramy się go zużyć jak należy, świadomie. I w tej świadomości kończę ten mój monolog tym razem. To były dobre wieści. Korzystajcie z tego na co dzień. Do następnego razu.